Jaka godzina? Uj, się spóźni do szkoły. No nie! Muszę się ubrać, ubrać się muszę. Już ja zjem śniadanie. Okej. Dziwne. Może się spóźniła na lekcję, albo jestem pierwsza. Dring, dring. Dzwonek. Przepraszam za spóźnienie. Proszę, zajmij twoje miejsce. Teraz jest historia. Spóźniłaś się na dwie lekcje. Przepraszam, nie wiedziałam, na którą dokładnie. Okej, zajmij swoje miejsce, proszę. Siedzisz obok Applejack, tylko te miejsce zostało. Nienawidzę jej. Okej, zacznijmy od historii. Historia jest po to, żeby mieć pewność, żeby mieć, ale wiesz, trochę dziwna ta historia. Tak, i to mówisz. Ech. Historia jest po to, żeby wiedzieć, co się dzieje na świecie. Albo się działo. Okej. Teraz będzie kartkówka. Proszę, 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 proszę. To wszyscy już mają. Już! Ech, tak szybko nawet nie zaczęłam. Ale już! Zaczęłaś od kogoś zgapiać. Ta jasna. Ech, pokaż. Proszę, żeby była szóstka, bo ja uwielbiam szóstki. Wszystko dobrze, szóstka plus. Ktoś jeszcze? Proszę pani, ona ode mnie zgapiała. Ta jasne. Ała. Proszę pani, proszę pani, proszę pani. Nie, ona nie zgapia, ty sama zgapiasz. Ale proszę pani. Proszę. Proszę, zajmij swoje miejsce. Okej, okej. Proszę pani. Więcej już ani... Nie, nie mówcie pytań, proszę. Przerwa. Whee! Uncle Lee can fly. Przerwa. Whee! Du, du. Przerwa, przerwa.
Przerwa. Przerwa. Ała. Chyba nic ci się nie stało, co? No nie, nie, nic. Tak jak wszyscy rozmawiają, to my też. A musimy w ogóle rozmawiać? Już rozmawiamy. A w ogóle to... Fajna korona? Ta fajna. Dzięki. Nienawidzę jej. Ale kogo? No tej Rarity, ona ciągle mówi, och, jestem piękna, piękna jestem. Ta. Nienawidzę jej. Ona jeszcze mi ukrada zwierzaka, rozumiesz? Pluszaka chyba. Pluszaka zwierzaczka. No, chodź. Ale... Tata, wiem. Jestem głupia. Ała. O nie, idzie Pinkie Pie. Czy ktoś mówił o Pinkie Pie? Tak, my mówiliśmy. No i co? No i co? Co? No wiecie co? O czym rozmawialiście? O cośkach. A co to są cośki? Coś. To tak? Coś, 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 coś? Tak. Znaczy, nie słuchaj jej, tak, ona ten... Znaczy nie mówiliśmy, tak, tak, mówiliśmy cośka, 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 tak? Tak, tak. No to co robimy? Nie wiem. Okej, to idę. Nareszcie sobie poszła. Czekaj, idę. Rozumiecie już, o co mi chodzi. Ja go kocham. A moje marzenie jest o to, żeby zostać piosenkarką.